Borys, wasze ostatnie spotkanie z Górnikiem Zabrze wlało chyba w całe szeregi Azotów Puławy wiele optymizmu. Powiedz, jak ty już na chłodno oceniasz to spotkanie?
I think, yeah, we play really well, especially in attack. We score a lot of goals, and that was one of the best games for us. Yeah.
Czy zgodzisz się ze mną, że to spotkanie z Górnikiem było twoim najlepszym spotkaniem od początku, kiedy zawitałeś do Puław?
Yeah, I think it was one of my best games. I was really happy I could play that well and help the team to win.
What happened that both the game of the whole team and your went up a lot?
I don't know. We just had a good flow, I think, in the game, and yeah, maybe now it's starting to work like it should before.
Both you and Nacho, Kasper and Piotrek made it to the seventh round. How does it feel to be in the top the seven?
Oh, it's really nice. I was surprised actually that I was voted to this best team, but I'm really happy. Yeah.
Now you are in front of a sponsorship derby with Grupa Azoty Tarnów. Do you players approach such meetings in any special way?
No, I think we just have to look on ourselves to keep play like last game and yeah, keep continue working like we did in the last weeks.
What are the strengths of your Saturday rival?
Well, there are few players that can shoot, especially this Tinowski. He's playing good in the last games. He scores a lot of goals. We have to take care of him especially. And yeah, the rest is like usual. They have good shooters. Podsiadło is there. He was by us. We know him. So yeah, we have to keep an eye on that, on these players.
What kind of Azoty we will see on the Saturday evening?
<laughs> I hope the same like against Zabrze. So, like I said, we want to continue there where we ended the last game, and I hope we can win, of course, and make a good show for the spectators.
Piotrze, świetne spotkanie rozegrane w niedzielę z Górnikiem Zabrze. Na pewno mile jest wracać do tego spotkania, również i tobie, bo zdobyłeś 10 bramek, a cała drużyna zaprezentowała się po prostu kapitalnie. Jak ty ocenisz spotkanie?
Ocenię tak, że w naszym wykonaniu ten mecz był bardzo, bardzo dobry. Wszystko nam wychodziło, wszystkie rzuty były trafione w bramkę, więc tak naprawdę no, do niczego się nie można przyczepić. Ale to, tak jak powiedziałeś, to był mecz w niedzielę, więc to już jest przeszłość. Teraz jest mecz z Tarnowem i trzeba na tym meczu się skupić.
No właśnie, przed chwilą oglądaliście wideo, analizowaliście grę Tarnowa. Co możesz nam powiedzieć o drużynie z Tarnowa? Będą to kolejne już sponsorskie derby Grupy Azoty.
Tak, sponsorskie derby jest to Ciężki, ciężki przeciwnik, bo wiadomo, mają kilku zawodników, którzy mogą napsuć nam krwi, ale jesteśmy do tego przygotowani. Właśnie mieliśmy wideo, więc wiemy, na kogo najbardziej uważać, na kim się najbardziej skupić i myślę, że jak zagramy tak dobrze jak z Zabrzem, to nie będzie problemu, żeby wygrać.
Pytałem Borysa, zapytam również Ciebie, co takiego się dzieje, że zespół widać, że po prostu łapie coraz lepszą dyspozycję. To wynika z mniejszych obciążeń, z dobrze przepracowanej przerwy na reprezentację. Jak byś Ty zdiagnozował, z czego wynika ta dobra forma?
Chyba ze zgrania bardziej, bo wiadomo, może było ciężko, mieliśmy tylko 8 zawodników na początku, teraz troszkę nas jest więcej, ale gdzieś te zgrywanie, wiadomo, było 7 chyba chłopaków nowych, więc to też nie, jak trener mówił, że to nie da się przyjść i od razu w pierwszy tydzień super grać, więc myślę, że ten czas nam dał dużo, bo zgraliśmy się i widać, że daje to efekt.
Piotrze, muszę Cię zapytać o nową piłkę, którą masz obok siebie. Już widzę, że nimi trenujecie. Jak byś scharakteryzował tą piłkę? Ona się czymś różni od tej, którą graliście w poprzednich spotkaniach?
Ja wczoraj nie trenowałem więc z tymi piłkami, więc nie wiem, jedynie mogę powiedzieć, że kolorystyką się różni. <laughs> Więc to dla mnie to tyle. Dzisiaj będzie mój pierwszy trening z tą piłką, więc po treningu mógłbym odpowiedzieć na to pytanie.
Jakie Azoty zobaczymy w sobotę wieczorem?
Na pewno zmotywowane i z chęcią, żeby te 3 punkty zostały tutaj u nas w Puławach i myślę, że tak się stanie i tego wszyscy oczekujemy.